Kochani, dzisiaj Wam pokażę moje nowe rzeczy z Violetty i nie przedłużając już będę zaczynała. Pierwszą rzeczą jest to szampon Violetty. Zapachu Wam dokładnie nie powiem, bo trudno określić. I on wygląda tak. Butelka jest naprawdę bardzo ładna. Chociaż po szamponie są bardzo splątane włosy i trzeba je długo czesać. No ale chyba najgorszy też on nie jest. Następną rzeczą jest długopis. On świeci. Już Wam pokażę. Jak się nim o coś delikatnie walnie, to on właśnie tak świeci. I ostatnią rzeczą jest płyta C D i D V D. Ona kosztowała pięćdziesiąt złotych, więc ta najtańsza to ona nie była. Ale moim zdaniem się opłacało, ponieważ jest pierwsza, jeżeli się nie mylę, pierwsza z, y, w ogóle płyta Violetty, na której jest i C D i D V D. I tutaj jest dwadzieścia pięć utworów na C D i jedenaście na D V D, więc ogółem jest tutaj, jest ogółem właśnie trzydzieści sześć, em, o, piosenek. W sensie na tych dwóch płytach, bo tutaj jest tak, że o, tutaj otwieramy, jest tutaj płyta na C D, a, a tutaj jak otwieramy, jest płyta na D V D. Ja osobiście jeszcze nie, słysz-, nie słuchałam tej płyty, ani jednej, ani drugiej, ponieważ, e, kupiłam ją wczoraj i jeszcze tak, e, nie miałam kiedy jej posłuchać, ale moim zdaniem mimo ceny było warto, ponieważ no, jest i C D i D V D, więc to są dwie płyty tak naprawdę. Jest jeszcze, e, jedna nowa płyta Violetty i jest to, e, ona jest dostępna w Biedronce, się chyba nazywa The Best, czy coś w tym stylu, a nie jestem pewna, więc nie chcę Was wprowadzać w błąd, ale jej jeszcze nie mam, e, i nie wiem, czy ją jeszcze kupię, ponieważ moim zdaniem ona jest, są na niej prawie, znaczy jest bardzo podobna z piosenkami do płyty z drugiego i pierwszego sezonu, jeżeli się nie mylę, więc ja chyba jej raczej nie kupię, ale to dzisiaj byłoby ogólnie na tyle. I zapraszam Was do lajkowania, komentowania i subskrybowania. I serdecznie Was pozdrawiam. Pa, pa!